No, czytamy dalej, tak? Tak. Dwa słoniki, tak? I tu słoniki mają dwie trąby. I słoniki mają łapki, tak. Cztery łapki. A na następnej stronie jest zeberka. Tak, zeberka. Zeberka ma oczka. Tak. I zeberka ma uszka. Tak, i łapki ma zeberka. Nosek ma zeberka. Tak, tak. A tutaj jest serduszko. Fioletowe serduszko, tak? Gdzie Nelusia ma serduszko? Tu ma serduszko, tak. Tak. A tu jest liczba trzy. I są trzy tygryski. Tygryski też mają oczka, tak? I tygryski mają noski, tak jak Nelusia, tak. I tygryski mają buzię tutaj, tak? Buzię mają. Tak. Patrz, tygryski mają ogonki. Trzy tygryski, trzy ogonki. A tutaj leci sobie pszczółka. Widzisz, pszczółka ma tu skrzydełka, tak? Przypatrz się tak. Następna strona, tak? A na następnej stronie, no to też jest jakiś kotek, tak? Tak. I ma oczka, tak? I tu jest trójkąt. I trójkąt jest <laughs> różowy. Różowy, tak? Różowy trójkąt, tak. Tak. A na następnej stronie mamy cztery. I tu są cztery żabki. Tak? Cztery żabki ma Nelusia tutaj. Żabki mają oczka, tak? Tak jak Nelusia ma oczka. Tak. Żabki mają łapki. Tak, a ta żabka jest w stawie, widzisz? Tu jest woda. Tak, i kwiatuszek. Tak, Nelusia, tak. A tutaj jest, nie wiem, hipopotam. Hipopotam ma oczka, tak? Tak, oczka ma. I łapki ma hipopotam tu, tak?
I nosek ma hipopotam. I tu jest kwadrat. Niebieski kwadrat, tak? Tak. A tu jest pięć. I mamy tu pięć pszczółek. Patrz, tu pszczółki mają czułka, tak, widzisz? I skrzydełka mają pszczółki. Tak. A tutaj jest małpka. Małpka, patrz, małpka ma ogonek tutaj. I patrz, jakie ma uszka małpka odstające, no. I oczka ma małpka, widzisz? I łapki. Tak. I co małpka trzyma? Gwiazdę. Żółtą gwiazdę, tak? Tak. A to wszystko, całą książeczkę trzyma taka mała zeberka. Popatrz, tu jest zeberka. Widzisz zeberkę? Tak. Proszę. Proszę, zjedz książeczkę. Tak, pewnie. Już? Już?